Witajcie! Ruszamy w dalszą podróż, a dzisiaj będzie nietypowo. Bo czy wiecie, że Galicja dawniej słynęła z ropy naftowej, a do dziś ludzie mówią, że w okolicy Krosna jest więcej ropy niż wody? Będzie też sporo kręcenia, bo ponad 160 km w 2 dni. Odcinek zakończymy u Mariusza nad Sanem. Zostawcie kciuk w górę i ruszamy.
No i zaczynamy kolejny dzień naszej przygody. Jesteśmy w Bieczu, jak dobrze wiecie. A teraz skierujemy się pod Krosno, gdzie odwiedzimy Muzeum Ignacego Łukasiewicza. Zwolna opuszczamy Biecz, tak jak mówiłem. Przeprawiamy się teraz przez ropę rzekę. Ale jej nazwa was nie myli. Możecie jak najbardziej kojarzyć ją z ropą. W tej ropie płynęła ropa. W sensie, wiecie, takie ropne plamy.
Dobrze, bardzo. Wczoraj zwiedziliśmy super Biecz, a przedwczoraj zrobiliśmy 107 km. Zdrowie lepiej, kaszel doskwiera niestety jeszcze, no ale bez porównania jak było, także myślę, że będzie tylko lepiej.
No jest pięknie. Chyba zaraz będziemy musieli się rozbierać. Ale jest bajeczka. A tą krowę to byś chciała wydoić? Pani Aleksandro, dlaczego się znowu zatrzymaliśmy?
Bo tu są pawie i kury nasze ulubione.
To są kury jedwabiste. Pokażcie się w pełnej okazałości. O Boże, ta jedwabista jak jakiś dinozaur. <laughs> Patrz, czai się jeszcze raz.
Jedwabista ma ewidentnie mutację.
No będzie teraz. Uwaga. Nie.
Jeszcze raz, proszę.
Zostawcie łapki w górę za kurę jedwabistą. Bajka ta droga, słuchajcie, bajka. Jak tam ci się podoba?
No, widzieliście kury? Co to za kury są w ogóle?
Ale tu okolica mi chodzi, droga.
A. Droga jest bajeczna.
Dajmy sobie chwilę z tymi widokami. Niby nic nadzwyczajnego, a pięknie nadzwyczajnie.
Pięknie tu jest. No, muszę przyznać, że jest naprawdę ładnie. Jak zwykle w takiej sytuacji drogi brak, ale dla nas to nic złego. Uwaga, bang, bang, bang. Zobaczcie, jesteśmy uratowani. Pomimo niedzieli znaleźliśmy sklep otwarty.
To jest pobieli. Ja.
I jaki rekord? Słuchajcie, te cuda to są szyby naftowe, czaicie to? Patrz. A przed nami Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego imienia Ignacego Łukasiewicza w Bóbrce. Dotarliśmy, jesteśmy, jak widzicie za nami, Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego imienia Ignacego Łukasiewicza w Bóbrce.
Tak.
Proszę powiedzieć, jakie ma Pani oczekiwania wobec tego miejsca?
A to jak zawsze mam oczekiwania pewnie wygórowane. Podobno dużo jest hologramów, dużo takiej interakcji.
Lubisz to?
Bardzo lubię.
Widziałaś w ogóle kiedyś szyb naftowy?
Nie.
A zobaczysz?
No tak.
Jest apka do pobrania, bilet normalny 25 zł, bilet normalny 15 zł, możliwość zwiedzania z przewodnikiem, jednak tak jak powiedziała pani, dziś przewodnik jest nieuchwytny.
Apkę już mam, mogę pokazać.
Zobaczcie, to jest grube, nie? Ziemia z grobu Ignacego Łukasiewicza. Jeżeli ja będę znanym i lubianym mniej lub bardziej podróżnikiem, to proszę, nigdy, ale to przenigdy nie róbcie mi takich rzeczy i nie wyciągajcie ziemi z mojego grobu, żeby pokazywać tę ziemię innym ludziom. Ale pachnie, co?
No, pachnie.
Najstarszy szyb w kopalni w Bóbrce, Franek. Czynny szyb, słuchajcie, czynny.
Kopanka pomimo upływu lat nadal napełnia się ropą naftową. Podejdźmy do kopanki Janina, przy której wysłuchamy nagrania numer 9.
Umoczuję teraz. O. Uff.
Paluch.
Co się dzieje?
Paluch mi śmierdzi ropą. Strasznie śmierdzi.
Upływu 140 lat Janina nadal pracuje.
Nieźle. Nie po raz pierwszy widzimy szyby naftowe, ale po raz pierwszy widzimy tak różne szyby naftowe, a co najważniejsze, pod nami płynie ropa naftowa. Coś niesamowitego. No i ten palec, który widzieliście wsadzony i to bulgocząca, bulgocząca wręcz ropa naftowa. No i super, bardzo mi się podoba, za 25 zł. Super spacer, a w dodatku z lektorem, bo mamy przewodnika w aplikacji, którą można ściągnąć przy kasie.
Za ile panu zatankować?
No tak do 50 zł, ile to będzie litrów?
O, więcej niż ten pasikonik. Pasikoniku, co ty tu robisz? Na stacji benzynowej. Przepraszam. Mam kaszel i katar. Poproszę. Kaszel i katar mam.
Ale nie ma nic bardziej skutecznego na epidemię jak spalenie w domu Ivis Fluidum.
Dzień dobry. Ja chciałem zapytać, kiedy i gdzie dostanę swój przydział ropy.
To wszystko w swoim czasie. Proszę po prostu czekać i wystarczy czekać, cierpliwie czekać. Każdy swój przydział dostanie, jak obiecałem, tak każdemu dam.
Obczajcie, że lampa numer 93 to naftowa lampa rowerowa. Słuchajcie, Ola strzela tam z tyłu zdjęcia, a ja muszę potwierdzić, że bardzo, bardzo polecam to nietypowe, naprawdę, jak dla mnie, bardzo nietypowe muzeum, bo zobaczcie, co jest za mną w ogóle. Tutaj, tam, z tyłu. No i wielki plus, że jest ten lektor, nie? O, Ola kicha. A tu jeszcze jakieś wystawy są chyba, tak? Tak, bo jeszcze były, jak widzieliście, hologramy, multimedialne prezentacje.
Tak? Tak. Dzień dobry, tak. Można na YouTube obejrzeć inne nasze serie, tak. Mamy po Europie trochę filmów, mamy po Wybrzeżu, Green Velo, tak, tak. Można wchodzić na YouTube, można oglądać. Tu podlinkuję panu, tak. Można oglądać, zapraszam. Dziękuję, do widzenia. I tutaj też zostawcie łapkę w górę.
I komentarz napiszcie, fajny. Dzięki.
Zasubskrybuj.
I zasubskrybuj kanał.
Jesteśmy już po zwiedzaniu, za chwilkę kierujemy się do Krosna, ale pani Aleksandro, proszę powiedzieć, jak z twojej perspektywy wyglądały ostatnie 2 godziny.
No super, że mieliśmy tego przewodnika na telefonie, bo on dużo dał, aczkolwiek no jak ktoś się tak nie interesuje takimi rzeczami, to go nie zainteresuje to, bo nie będzie nic rozumiał.
Jak to? Moim zdaniem wszystko jest... Ja zupełnie się z tobą nie zgodzę.
Ja nie.
Moim zdaniem właśnie był tak ten przewodnik zrobiony, że ktoś, kto w ogóle się nie interesuje, tak jak ja, bo w ogóle się nie interesuje szybami naftowymi, mnie to na maksa zaciekawiło.
No. No ciebie zaciekawiło, ale ja dużo rzeczy nie rozumiem dalej.
Na przykład?
Ogólnie.
No czego nie rozumiesz? Że nafta z ziemi wychodzi?
Dla mnie się podobało to, jak nafta tam blum, blum, blum robiła i palca mogłam umoczyć. I takie to jest moje zwiedzanie właśnie. Nie podoba mi się to nagranie.
Dobra. My jedziemy już do Krosna, a naszym pierwszym celem jest niestety zamknięta siedziba firmy Krostech. Firmy, która jest partnerem naszej wyprawy rowerowej przez drugą RP. My byliśmy w Beskidzie Niskim. Wow, Świerzowa Polska, a ten co zrobił w ogóle.
Docieramy właśnie do siedziby firmy Krostech, która jest naszym partnerem. U nich możecie między innymi kupić stojaki na rower albo wieszaki. I my z tego miejsca bardzo pozdrawiamy całą firmę, wszystkich pracowników. Szkoda, że dojechaliśmy w niedzielę, <laughs> kiedy jest zamknięte. Bardzo tego żałujemy.
No i pozdrawiamy Arka przede wszystkim.
No ale tak, pozdrawiamy Arka i mamy nadzieję, że do zobaczenia.
Jest i Krostech, zobaczcie.
A nie wiem, czy możemy...
Zamknięte. Ignacy Łukasiewicz. A muszę przyznać, że całkiem ładnie w tym Krośnie. Ładnie jest. Spoko. Proszę zbliżę.
Pozwiedzaliśmy, pozwiedzaliśmy, zajechaliśmy też na rynek w Krośnie, zjedliśmy, a teraz ruszamy szukać naszego miejsca, ponieważ zbliża się burza i może być głośno, prawda?
Niebezpiecznie. Jedziemy na miejsce, po prostu jedziemy szukać czegoś na dziko, bo jakby inaczej. A i zamiast aparatu. I teraz tu w prawo kręcimy.
Dzień dobry. A co? No ogólnie powiem wam, że jest lipa. Te miejscowości, którymi jedziemy, kończy się jedna, zaczyna się kolejna. No i są cały czas wzdłuż drogi. Od drogi odchodzą tylko pola. Więc no ciężko, nie ma żadnego miejsca teoretycznego nawet, żeby się rozbić. Powoli docieramy do lasu. I może tam coś znajdziemy.
Co robisz?
No monitoruję, proszę ciebie, gdzie możemy się rozbić, bo już nam się nie chce jechać. Doszliśmy do wniosku, że to jest chyba najbardziej odpowiedni sposób na znalezienie miejscówki na sen dzisiejszy. No i już widzę, że proszę ciebie. Dobra, gdzie ja jestem? Tu. Za cmentarzem tutaj, jak widzisz, są snopy. I w sumie można byłoby tam pojechać, o tu.
Mhm.
Ewentualnie o tam się skitrać. A z tej strony... No z tej strony, gdzie ja chciałem, to jest lipa. Tam już domy.
Jedźmy za snopy.
Jedźmy za snopy. <laughs> No nie wiesz. Słuchajcie, ktoś siedzi na naszym sianie, nie? Koniec świata. Co? Jakie igraszki? Ja nie wiem, się odwróciłem, się wstydzę patrzeć. Tego na dronie nie widziałem. Ale cyrk, przyłapaliśmy go.
Na igraszkach na snopku. Tam stoją w tyle, w tyłu. O Jezu, tam stoją z tyłu, patrzcie. W takich białych koszulach. Nie wiem, chyba z dożynek zeszli. W każdym razie. Ale cyrk. My się rozwijemy gdzieś tutaj.
Co robisz?
Wrogów sprawdzam.
I co o nich powiesz?
Ty.
Mają psa?
Dzień dobry, dzień dobry. Witam Wam w kolejnym dniu naszej wyprawy przez drugą RP. Dzisiaj jedziemy w stronę Przemyśla, gdzie spotkamy się z Bernardem Newmanem. Chyba nie do końca dzisiaj, bo zostało nam około 100 km z dużymi przewyższeniami i no zobaczymy, jak droga będzie wyglądała. Zobaczymy też, czym zaskoczą nas te tereny, bo nigdy tu wcześniej nie byliśmy, a już wczorajszy dzień pokazał, że są całkiem ciekawe, biorąc pod uwagę muzeum. A zobaczcie, gdzie spaliśmy. To jest nasz obóz, który za chwilkę zwijamy. Tam jest kościół. No i pole. A na tym snopku, słuchajcie, działy się te figle, które wczoraj przegoniliśmy. No to nasze snopki. Zbieramy się, jest straszna rosa. Cały namiot jest mokry, chociaż nie padało. No i cóż, zostaje tylko kręcić.
Pięknie słoneczko wschodzi. A Daniel co robi? Tak, a jakbyście szukali miejsca, to pamiętajcie, że pole ze snopkami z dala od domów mieszkalnych, tam w oddali jest cmentarz. To jest bardzo dobry wybór, jeżeli chodzi o miejsce noclegu na dziko.
No i wracamy z wolna na drogę. Na przystanku zjemy śniadanie i ruszamy dalej do Przemyśla. Jesteśmy w kotłowni numer 1. Jest tutaj sprzęt do usuwania awarii ropy. Zobaczcie, nie trzeba iść do muzeum, nie? Zbiornik ropy. Strefa pożarowa. Oj, tam kolejny. Dzień dobry. A to państwo na tym czarnym złocie mieszkają.
Tak jest. Tak jest.
<laughs> I wybi...
Więcej niż wody.
<laughs> Patrz. Wow. To jest piękne, powiem wam. I na maksa <laughs> będzie mi się ciężko z tym rozstać.
No i słuchajcie, jaka miła sytuacja. Jedziemy sobie, jedziemy. I mówimy oczywiście tak jak zawsze, dzień dobry, dzień dobry. No i tam siedziała sobie rodzinka przed domem. Odpowiedzieli i mówią, a może chcecie kawałek ciasta? Pewnie, że chcemy, a co mamy nie chcieć?
Pyszne było.
Jeszcze na kawę zapraszali, ale nie chcieliśmy robić kłopotu. Nadal wydobywamy ropę. Tłocznia ropy. A kto by się spodziewał, że na Podkarpaciu to góry będą. Masakra. Dotarliśmy, słuchajcie, jesteśmy. Tam można usiąść chyba, nie? No i dobra, i zjedliśmy co nieco, i napiliśmy się kawki, narobiliśmy łańcuchy, czyli mamy już czyste łańcuchy naoliwione. No i kolejne jakieś, wiecie, miłe rozmowy o kręceniu. I pozdrawiamy Roberta z Agą, bo gdzie nie pojedziemy, to Solbet jedzie z nami. Dojeżdżamy do kładki i Ola krzyczy, że ja się będę bał przez nią przejść. Ale zanim przez nią przejdziemy, to zobaczymy, jak wygląda z góry.
Ten most nad Sanem jest magiczny, a długi taki, że hej. Napisz w komentarzu, czy taka infrastruktura budzi w tobie strach, czy radość.
No i przemierzamy przez kładkę nad Sanem. Super, zobaczcie, są takie belki poprzeczne, które ułatwiają wepchanie roweru na szczyt. A już powoli kładka zaczyna się bujać.
Ja już byłam.
Czekaj, zrobię ci zdjęcie. Bardzo fajnie, wręcz powiedziałbym. Zobaczcie. Widzieliście to już z drona, ale z tej perspektywy San wygląda równie fajnie. Tylko to, co mnie martwi, to to, że jest brudnawy. A chcieliśmy się umyć.
Nie było tak strasznie. No i tym sposobem docieramy do pierwszych oznak Green Velo. Z drugiej strony, patrzcie. Miejsce odpoczynku rowerzystów. Siedliska. Miejsce obsługi rowerzystów.
Aż mnie ciary przeszły. Pamiętam, jak palcem po tej mapie latałeś.
Tak. To my dojedziemy do Przemyśla Green Velo już. Ale z tego miejsca serdecznie wam zapraszam was serdecznie na ten etap. Słuchajcie, moi drodzy, czyli na Barciany i okolice. Tak, jest to trzeci etap, północne Mazury. Zapraszam was w szczególności na punkt 22 i 23. 22 to Drogosze, a 23 to Barciany. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A co? Słuchajcie, mamy problem. Kończy nam się jedzenie. Tylko pozamykane. Wjeżdżamy teraz na rynek taki stary. Chyba rynek. W Dynowie. A jest pod górką. Patrzcie w ogóle jaki klimat, nie? Ale fajnie, co?
I tak, widzieliśmy już jajkomaty, że można kupić ofiaromaty, ale nie widzieliśmy jeszcze mleko.
Ofiaromaty.
Jak to powiedzieć?
No mlekomat.
Mlekomat po prostu, to jest mlekomat.
No tak.
Obora hodowlana Doroty i Michała.
Bądź co bądź, słuchajcie, ceny w Dynowie są naprawdę prima sort. Zjedliśmy i napiliśmy się za jakieś 50 zł. Słuchajcie, pizza 50 cm. No nie ma co kombinować tutaj z jedzeniem i gotowaniem samemu. Tym bardziej, że wszystko zamknięte i dzisiaj raczej nie pogotujemy. Przy moście nad Sanem jest wiatka, jest miejsce na rozbicie namiotu. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce.
No i znowu jesteśmy na Green Velo, słuchajcie, do Przemyśla zostało nam 21 km. W sam raz na jutrzejszą rozgrzewkę <laughs> poranną, żeby nasza kładka okazała się fajnym miejscem, bo widzę, że chyba niestety może być problem. No i dokręciliśmy do Sanu. Jest punkt widokowy. Jest ścieżka rowerowa. Hej, hej. Piękny widoczek. Płytki ten san odrobinę.
Jesteś na miejscu.
Jestem na miejscu. Kładka jest tam po prawej. Ona, słuchajcie, już się zbiera. A ja już nie wytrzymam dłużej. Rozebrałem się do gatek, słuchajcie. Idę do Sanu. Niestety woda nie tyle co brudna, co na maksa płytka. I nie wiem, czy <laughs> więcej niż kostki umoczę. Zobaczmy. A kamienista, idę chyba w sandałach. Ajajajajaj. Lipa. Lipa, lipa straszna. Tak płytko, że nawet nie ma co chodzić. Ale tak z daleka wydawało się, że kawałek dalej będzie lepiej. No zobaczmy. Pod mostem, bo jakże. No, ktoś tu ogień pali. No tak, jeżeli chodzi o głębokość. O Boże, jest zdecydowanie lepiej. A jeżeli chodzi o muł... <laughs> Ty, nie wyjmę nogi. Olek, pomoc.
Ja wyciągnęłam Daniela z rzeki, a gdy mój bohater próbował zmyć z siebie muł na rowerze, podjechał do nas Mariusz. Po krótkiej, ale przemiłej rozmowie zaprosił nas do swojego domku letniskowego i tak zaczęła się bardzo długa rozmowa, którą zakończyły z wolna przebijające się promienie słońca. Jeśli podobają Ci się nasze wyprawy i chcesz docenić wylewany pot, to możesz to zrobić na portalu Patronite. Dziękujemy! Dziękujemy za dzisiaj i zapraszamy na kolejny odcinek.